I kolejna dzisiaj źle ustawiona hulajnoga. To jest problem poważny w miastach. Nikt, te osoby, które tak zostawiają hulajnogi, nie myślą o bezpieczeństwie innych osób, dzieciach, osób starszych, niepełnosprawnych, nie, yy, niedołężnych, starszych, tu już mówiłem o tym, yy, matek z małymi dziećmi. To jest po prostu zagrożenie. O, tak wygląda prawidłowo odstawiona hulajnoga, a tak wygląda odstawiona debil, przez debila. Moralne ludzkie dno. Tak odstawi hulajnogę jak ta. Uważam, że Straż Miejska powinna mieć jakieś narzędzia prawne do odholowywania, karania właściciela potężnym mandatem, a niech sobie właściciel ściąga pieniądze z użytkownika ostatniego, który tak zostawił. Ja oczywiście każdą hulajnogę, jak mam czas, taką odstawiam w sposób prawidłowy. I mnie to nie obchodzi, że włącza się alarm. Ludzie, porządek musi być. Szanujmy się wszyscy nawzajem. Nie ma większego gówniarstwa niż zostawianie tak tych, tych hulajnog byle jak. Gdzie jest Straż Miejska w Koninie?